Patrz, mój dobrotliwy Boże, na swój ulubiony ludek, jak wychodzi rano w zborze zginać harde karki z trudem. Patrz, jak schyla się nad pracą, jak pokornie klęski znosi i nie pyta po co, za co. Czasem o coś cię poprosi. Ujmij trochę łaski nieba, daj spokoju w zamian chleba. Innym udziel swej miłości, nam sprawiedliwości. Smuć się, Chryste Panie, w chmurze, widząc, jak się naród bawi. Znowu chciałby być przed murzem i w pogańskiej krwi się pławić. Dymią kuźnie i warsztaty, lecz nie pracą, a skargami, że nie taka jak przed laty łaska Twoja nad hufcami. Siły grożą Ci nieczyste, daj nam wsławić się, o Chryste. Kalwin, Litwin nam ubliża, dźwigniem ciężar krzyża. Załam ręce, Matko Boska, upadają obyczaje. Nie pomogła modłom chłosta, młodzież w szranki ciała staje. W nędzy gzi się krew gorąca, bez sumienia, bez oddechu, po czym z własnych trzewi strząsa niedojrzały owoc grzechu. Co, zbawienie nam, czy piekło? Byle życie nie uciekło. Jeszcze będzie czas umierać. Żyjmy tu i teraz. Grzmicie gniewem wszyscy święci, handel lud zalewa Boży. Obce kupce i klienci w złote wabią go obroże. Liczy chciwy Żyd i Niemiec dziś, po ile polska czystość. Kupi duszę, kupi ziemię i zostawi pośmiewisko. Co nam hańba, gdy talary mają lepszy kurs od wiary. Wymienimy na walutę honor i pokutę.
Jeden naród, tyle kwestii, wszystkich naraz nie wysłuchasz. Zadumali się niebiescy w imię Ojca, Syna, Ducha. Co nam hańba, gdy talary mają lepszy kurs od wiary. Wymienimy na walutę honor i pokutę.